Tak, intensywny, intensywny tydzień, bo dopiero Rzeszów, wczoraj Szczecin, dzisiaj Gliwice. Natomiast już zaczynamy 15, pierwsza gala Suzuki Boxing Night w Kolnie. Będzie to mecz Polska-Niemcy. Myślę, że będzie bardzo dobre widowisko. Od 18 startujemy z turniejem Leszka Drogosza, więc w tej chwili mamy zgłoszone bodajże 12-13 państw, więc uważam, że też będzie bardzo dobry turniej. No i już 6 w Żyrardowie następny Suzuki Boxing Night. Już machina ruszy do końca roku, praktycznie co tydzień boksy.
18. Międzynarodowe Mistrzostwa Śląska w boksie kobiet osiągnęły pełnoletność. Impreza w pełni dojrzała. Tradycyjnie w Gliwicach bardzo dobrze zorganizowana, bo słyszymy to niezmiennie od uczestników, od naszych gości. No i dzisiaj właśnie finały po prawie tygodniu walk eliminacyjnych. Bardzo wysoki poziom sportowy, no i wspaniała impreza.
Daje radość i dlatego robię to. W tym momencie jest to, że jak jest wnuk ze mną cośkolwiek, to znaczy, że czuję rodzinę. Chociaż wszyscy, co przyjeżdżają, to są rodziną, ale wnuk jak jest, to przynajmniej jestem pewniejszy. Jeżeli 2 miesiące masz wyciągnięte przed przygotowaniem, to jak przyjdzie pomóc cośkolwiek, jest ze mną też. Mamy to z roku na rok coraz lepiej to robimy. Dzisiaj mam wsparcie wnuku, w zięciu, który po angielsku bardzo dobrze mówi, w rodzinie, córce i tak dalej, w żonie. I mało tego, mam dużo, dużo już osób, które pomagają. Są to osoby niewidoczne, ale kawał roboty robią, jak widzisz.
No właśnie. A powiedz, jak tobie się podoba boks, turniej, który miałeś okazję zorganizować?
Ten. I poprzedni.
I ten i poprzedni, to już drugi rok.
No właśnie, no to powiedz, jak ci się to podoba. Chyba będziesz dłużej chciał tutaj więcej tych turniejów robić.
Bardzo. To bardzo.
Ale widzę, że jest radość i cieszę się.
Jest, bo i trenuje boks, wiesz, zaczął i teraz przychodzi na treningi. On piłkę gra i boks trenuje.
Bardzo sobie cenimy właśnie działalność gliwickiego środowiska pięściarskiego, w szczególności klubu sportowego Carbo. Oddani działacze, zawsze przygotowani, zawsze dobrze zorganizowani i zawsze w bardzo dobrych relacjach nie tylko z władzami miasta, ale też ze sponsorami. To wszystko powoduje, że rzeczywiście już Gliwice są znane właśnie z boksu, z pięściarstwa i to bardzo nas cieszy.
Tak, 18 turniej to już o czymś świadczy, prawda? 18 lat pan Henryk Wilk wymyślił, zorganizował i myślę, że z roku na rok ten turniej jest coraz mocniejszy, coraz więcej federacji przyjeżdża. Myślę, że bardzo dobry sparring dla naszych zawodniczek już, które wróciły w tej chwili z gór. Bardzo intensywnie przeprowadzone wakacje po Igrzyskach Europejskich. Szykujemy się na kwalifikacje, które już pierwsze będą w marcu, więc to jest pierwszy z etapów przygotowań już startowych do Igrzysk Olimpijskich.
Myślę, że powinni być zarówno kibice, jak i widzowie zadowoleni. Robimy to jak najlepiej potrafimy. Turniej ten się cieszy dużym zainteresowaniem. Staram się, żeby zawsze cegiełkę małą włożyć, tym bardziej, że jestem w klubie od samego prawie początku. Robimy to wspólnie, a przede wszystkim też pomaga nam miasto Gliwice, które bez miasta też ciężko byłoby nam to zrobić.
Jesteśmy dorośli, pełnoletni, teraz możemy więcej, wiesz o co chodzi?
Pełnoletni. Teraz będzie jeszcze lepiej.
Jeszcze lepiej, nie?
I tego ci życzę.
Mamy przychylność miasta, mamy przychylność władz tutaj. Jest to bardzo dobre. I chciałem z góry podziękować senatorowi Frankiewiczowi, który jest po prostu naszym założycielem tego klubu. On pozwolił na otwarcie, bo wiele klubów się otwierało, ale nie przetrwało. A ten wspomagany przez miasto trwa i zobacz, jak to wyrósł, nie w ten sposób. Nie tylko z wizytówką Gliwic, ale i wizytówką boksu olimpijskiego w Polsce się Jest to jeden z największych turniejów w Europie, nie w ten sposób. I ja uważam, że teraz i prezydentem Neumann teraz tak samo pomagają. Wielu działaczy się stara o to, żeby to było dobrze. Mamy piękną salę, tu właściciela Zbigniewa Kałuży, sala, który, no tu niewiele trzeba robić, tu trzeba boksować.
Zaczynało się o wiele skromniej niż dzisiaj to widzimy. Od najpierw samych zawodniczek polskich, potem z krajów ościennych, z Czech, ze Słowacji.
Seconds out, please, ring
No, a teraz potrafimy mieć na takich zawodach zawodniczki z całego świata, z ponad 20 krajów.
Round two, runda druga.
Także tego nie dało się przewidzieć, tym bardziej, że ten prestiż zarówno sportowy, jak i organizacyjny budowaliśmy właśnie do pełnoletności. Ale muszę przyznać, że gdzieś tak od 5 lat to już jest bardzo znany, prestiżowy turniej, znany na całym świecie.
Tu widać, jakie kraje przyjeżdżają, czy to będzie Kazachstan, czy Anglia w finale z Kazachstanu. Zresztą z Polski również jest finalistek, jeśli się nie mylę, 5 zawodniczek. Są walki no, ciężkie. Ja osobiście jestem bardzo zadowolony.
Ten turniej udał się również dzięki temu, że udało nam się przekonać zarówno samorząd miejski, jak i sponsorów tego turnieju, że warto nam pomóc. I takim wieloletnim darczyńcą, sponsorem jest samorząd miasta Gliwice, a te tablice, które widać wokoło, to są ci, którzy nas wspomagają w przeciągu tych właśnie 18 lat, w różnym stopniu i w różnych momentach, ale bez nich, proszę mi wierzyć, nie udałoby się tego zrobić.
Juniorki naprawdę dały dobre walki, szczególnie podobały mi się juniorki, które boksowały między sobą, tak jak Krówka z Olą Jankowiak, jak Kostrzewa z Emilką Koterską. Naprawdę świetne walki. Fajnie się to oglądało. No mówię, startów międzynarodowych no nie miały aż tyle, ale to, co dziewczyny pokazują, to naprawdę już taki dojrzały boks i mi się to podoba.
Dla nas bardzo wartościowy turniej. Chcemy sprawdzić, jaka jest forma zawodniczek po tym zgrupowaniu wysokogórskim Sierra Nevada. Chcieliśmy zobaczyć, jak one wyglądają krótko po, czyli tam niecałe 2 tygodnie. No i później na Drogoszu to wyjdzie 30 dni, no i tam powinna być ta maksymalna forma.
No i tu widzimy, że jednak te 14 dni to jest za mało, że te dziewczyny nie doszły jeszcze po górach, że jeszcze nie ma tej świeżości, nie ma tej szybkości, te czerwone krwinki nawet po badaniach widać, że dopiero się zaczynają rozwijać. No i to jest na przykład za krótki okres, a chcemy sprawdzić to pod przyszłe kwalifikacje.
Bardzo pozytywnie. No, startowałam tutaj od pierwszych mistrzostw, także zawsze mam miłe wspomnienia z tymi zawodami. No miło jest też popatrzeć z zewnątrz, a troszeczkę chciałoby się też od wewnątrz, czyli od strony ringu. Niestety w tym roku się nie udało. Trzymać kciuki, życzyć dużo zdrowia. Ja trzymam kciuki za dziewczyny i pozdrawiam wszystkich kibiców boksu.
Ze Związkiem Polskim współpracuje się nam dobrze. Prezes, znaczy Polskiego Związku Bokserskiego, zawsze pamięta o tym turnieju. Jak tylko znajdzie czas, a stara się, żeby tak było, to jak pan widział, jest, pomaga też w sposób, a spraw wiadomo, jest zawsze innych dużo do załatwienia, nie? Sztuka, żeby na finałach był, ponieważ jest to prestiż, że prezes jest, że jest prezydent miasta, są goście. To nie robimy dla siebie.